Niebieski kwiat i kolce. Niebieski kwiat i kolce. Kto to mówił?
Osioł.
No właśnie. A osiołkowi w żłobie dano. W jednym owies, a w drugim?
Siano.
Bardzo dobrze. Więc o czym dzisiaj będzie mowa? O płatkach owsianych. Zaczynamy.
Owsianie.
W sumie siano, siano. Jak zjesz płatki owsiane, będziesz miał energię, żeby zarobić siano. Zaczynamy. Szybki temat. Geniusz kulinarny, jeżeli chodzi o płatki owsiane, to jest kwestią tego, że zawojowały cały świat odnośnie śniadania. Dlaczego? Bo są bogate po pierwsze w węglowodany, to jest jakieś 68%. Dużo, czyli dużo energii, ale też dużo białka, bo to jest jakieś 13 gramów. Do tego tłuszcze 7 gramów na 100 gramów. Czyli taka, można powiedzieć, że piguła wszystkich składników odżywczych. No i oczywiście jeszcze błonnik, też jakieś 7 gramów. Tylko jest jeden myk. Nie mają zbyt długiego terminu przydatności. I właśnie o tym można powiedzieć, że jest jednym z clue jakości płatków owsianych. Bo nie wiem, czy wiecie, że jak kupicie płatki owsiane, to maksymalnie możecie je przechowywać od 4 do 6 miesięcy. Oczywiście w zależności tego jeszcze w czym. Jeżeli chcecie 6 miesięcy, możemy wyłączyć wodę. Jeżeli chcecie przechowywać 6 miesięcy, to pamiętajcie, że przesypujecie je z opakowania do szklanego słoika i trzymacie w suchym miejscu i jeszcze najlepiej wyciemnionym, ponieważ tłuszcze jełczeją. I właśnie to jest te 6 miesięcy, bo po 6 miesiącach one po prostu zmieniają organoleptykę i już nie są smaczne. Obróbka termiczna płatków. Możecie kupić najzwyklejsze, najbardziej surowe płatki i one po prostu są miażdżone, nic poza tym. To znaczy, że są sprasowane. Ale potem są płatki górskie, które są dodatkowo lekko podparowane, czyli podparowane specjalnie po to, żeby wydobyć z nich częściowo składniki, o których mówiłem wcześniej, co powoduje, że szybciej się gotują, bo jak wrzucicie je na wrzątek, to jest około 10 minut i są gotowe. I na samym końcu są płatki błyskawiczne. Te mają zdecydowanie najniższą wilgotność same w sobie, ale są poddane najwyższej obróbce, to znaczy, że są jeszcze drobne, połamane, więc jeżeli je wrzucicie na wrzątek, a że są bardzo mocno sprasowane, to od razu wypuszczają wszystkie składniki i robi się po prostu kleik. Bardzo ważna sprawa. Zapomniałem. Jeżeli nie trawicie glutenu, to płatki owsiane są dla Was, tylko musicie szukać tych z oznaczeniem, że są czyste, bo zazwyczaj są mieszane z innymi zbożami, bo sam owies, słuchajcie, tak z ciekawostek, przywędrował jako chwast razem z pszenicą i tak wyrósł u nas, ale się okazało, że też jest przydatny i pożyteczny, więc można go zjeść.
I przepis, bo przecież nie samym zdrowiem człowiek żyje, ale też smakiem, jakąś radością życia. Więc zrobimy bardzo szybki deser z płatków owsianych błyskawicznych. Dlatego zagotowałem wodę i mniej więcej mam 4 miarki wody, o takie. I na te 4 miarki wody wrzucam, słuchajcie, dwie, a w zasadzie 3 solidne miarki płatków błyskawicznych. Jedna. Druga. Jeżeli ma być to bardziej krem, to dwie wystarczą. A jeżeli ma być bardziej zawiesista masa, to dorzucamy jeszcze trzecią. Cyk. Wystarczy, że wszystko jest mocno zagrzane. Całość dokładnie mieszam. Jak zobaczycie sobie, to właśnie z owsa wszystkie składniki dostają się do wody. I tak też powstaje, słuchajcie, mleko owsiane choćby nawet. No właśnie, mleko owsiane, w zasadzie napój owsiany, bo mleko jest tylko jedno. Tak przygotowane płatki odkładam na bok. Biorę sobie łoka. Na suchą patelnię wrzucam lekko podprażone orzeszki, niesolone. Ziemne orzeszki. Delikatnie je podgrzeję, żeby miały piękny aromat. I zrobię prosty sos. Robimy owsiankę w stylu Snickers. Daję 2 łyżki kremu czekoladowego na bazie orzechów laskowych. Oczywiście jest tam tłuszcz, jest też lecytyna. Właśnie, jest lecytyna. A to oznacza, że on jest gęsty, jest tłusty, ale jak dodam do niego śmietanki odrobinę 30, to jestem w stanie zrobić z niego budyń. Więc mniej więcej daję tyle samo objętościowo śmietanki, co kremu. I teraz zobaczcie. Zaczynam wszystko delikatnie mieszać i po pewnym czasie jeszcze nic nie widać. Ale za minutkę lecytyna zacznie działać. I w ten sposób rozmnażam krem, a jednocześnie nadaję mu pewnej plastyki, dzięki której łatwiej jest go nałożyć na przykład na naleśniki, dorzucić jako polewę do ciasta, bądź też wykorzystać właśnie przy robieniu owsianki. Tada! Sprażone orzeszki, lekko nawet przypalone, bardzo dobrze. Przerzucam do pojemniczka i będę je miksować. Tak przygotowane orzeszki miksuję na lekką miazgę. Bingo. Czujecie ten zapach? I dorzucam te orzeszki, słuchajcie, do owsianki. O tak. Całość muszę wymieszać.
Dobrze. Fajna, budyniowa konsystencja. Idealna. W drugiej miseczce mam masło orzechowe. W sumie wszystko gotowe. Nakładamy. Łyżeczka kremu orzechowego. Staram się rozprowadzić ją po dnie słoika. Na wierzch kładę masę owsianą. Do tego masło orzechowe. O tak. Nie za dużo, bo ono ściąga i jest również aromatyczne. Hop, kolejna łyżka kremu. I kolejna porcja owsianki. Tym razem już taka solidna. Robię lekkie wgłębienie. Ładnie wyrównuję. Napełniam kremem czekoladowym. I odrobiną masła. I gotowe. Najlepiej w słoiczku, bo można zabrać ze sobą. Powiem wam tak, takim deserem nie jedno serce skradniesz albo skradniesz. Gotowe. Na zimno tak samo dobre jak i na ciepło. Do spożycia od razu. A płatki do 6 miesięcy. Zresztą podsumowanie. Osiołkowi w żłobie dano, w jednym owiec, w drugim siano. Podsumowanie. Owies w trzech odmianach płatków owsianych. Tradycyjne, czyli po prostu owies tylko i wyłącznie zmiażdżony. Potem mamy górskie, zmiażdżony i lekko podparowany. I ostatnie, czyli płatki błyskawiczne. Te ostatnie najmniej wartości odżywczych, te pośrodku takie w punkcik, no i tamte oczywiście najbardziej bogate, ale najdłuższy czas obróbki. Więc jeżeli chcecie zjeść dobrze, szybko, śmiało możecie sięgać po błyskawiczne, bo między nimi, prawdę mówiąc, żadna różnica minimalna jest, ale minimalna. Płatki owsiane mają bardzo dużo węglowodanów, błonnika i białka. Przede wszystkim ten pierwszy, węglowodany. Bardzo ważne, bo się powoli uwalniają, więc dlatego się często stosuje płatki owsiane na śniadanie, bo powoli uwalniają energię. Płatki owsiane to świetny sposób na wypełniacz, czyli zamiast mąki albo bułki tartej do mielonych kotletów śmiało można wrzucić właśnie płatki owsiane. Mogą być też uzupełnieniem ciast. Przemielone płatki owsiane można zastąpić w 1/3 na przykład objętość mąki, co spowoduje, że ciasta będą zdecydowanie lżejsze, no i też mniej kaloryczne. Duża zawartość błonnika w płatkach owsianych powoduje, że zdecydowanie wolniej wchłania się cukier, co powoduje, że idealnie mamy przez cały dzień dużo energii. I na samym końcu pewna prawda. Bądźcie jak osły. Wybierajcie płatki owsiane.